Witamy wszystkich. Pokój Typerów przychodzi do Was z kolejnymi ciekawymi typami. Przed nami Fame MMA 28. Po raz pierwszy gala będzie pod całkowitą wyłącznością Superbet. Gala zapowiada się bardzo ciekawie, m.in. poprzez debiut słynnego Walusia z Kiepskich. My przygotowaliśmy dla Was dwie propozycje na galę. W pierwszym komentarzu znajdziecie też mocną promocję na niedzielny mecz Arsenalu z Tottenhamem. Czas więc przejść do pierwszej propozycji. Pierwszym pojedynkiem, który dla Was przygotowaliśmy, jest starcie Krzysztofa Malichy-Maliszewskiego z Erwinem Burzyńskim. Krzysztof Malicha-Maliszewski w swoim pierwszym starciu na Fame nie pokazał za dużo. W starciu z Albertem Simao jego walka zakończyła się w pierwszej rundzie, a Krzysztof Malicha-Maliszewski nie zadał ani jednego ciosu. Natomiast Erwin Burzyński odniósł dwa zwycięstwa we freakach. Pierwsze zwycięstwo na gali Prime odniósł nad Mateuszem Górskim w pierwszej rundzie, natomiast na kolejnej gali Prime pokonał Jakuba Wiśniewskiego. My typujemy, iż walka zakończy się w pierwszej rundzie. Czas przejść do drugiego typu, a mianowicie walki Natana Marconia z Pawłem Prezesem Fen Jóźwiakiem. Bardzo ciekawa, zapowiadająca się walka. Panowie nie szczędzili sobie słów na konferencjach oraz na programach. My uważamy, iż faworytem w tej walce będzie Natan Marcoń ze względu na background, który zyskał poprzez treningi w Dubaju oraz dzięki współpracy z Mateuszem Legierskim. Natomiast prezes Fen z każdą kolejną walką traci swoją szybkość oraz, no nie ukrywajmy, wiek przybywa. Dlatego typujemy, iż walka będzie na punkty, a zwycięzcą walki będzie Natan Marcoń. Na koniec pamiętajcie, aby wejść w link, który będzie w komentarzu. Dzięki temu będziecie mogli zagrać przedstawione typy. Życzymy miłego grania.